Так, всем привет, ребята, с вами Авня, и сегодня в этом видео я вам расскажу про Badlion Client. Я тут, ребята, я буду, если что, говорить по-польски, я буду говорить по-польски, так что вы сможете включить просто субтитры, чтобы понимать, что я говорю. Ну и типа Badlion Client — это вообще лаунчер платный. Если вы установили Майнкрафт, то вы можете его установить, ну если вы купили Майнкрафт, то вы можете установить его, и там 50 модов. Вот, так что я сейчас буду говорить по-польски, так что можете включить просто себе субтитры. Tak, wszystkim cześć, z wami ja, Iwan, i dzisiaj ja wam rozkażę, no pokażę, co to jest Badlion Client. To jest taki launcher dla Minecrafta. I dawajcie ja wam pokażę w ogóle, jak go zainstalować, żeby wy graliście na Badlion Cliencie. To jest the best Minecraft Client, po prostu trzeba go pobierz, nacisnąć. Dawajcie, ja wam pokażę zaraz. I tutaj po prostu naciskacie zainstalować. Tutaj wam się pokazuje się, ile tam FPS robi się na różnych launcherach, na kliencie. I po prostu ile tutaj jest, ile modów to jest. Na przykład na Badlionie są 100 i więcej modów. Tam po prostu naciskacie pobierz, pobierz i wam się zainstaluje. Musicie tam wszystko zainstalować. I tutaj możecie, potem musicie się zarejestrować. Tutaj w samym akauncie musicie zainstalować i po prostu pójść w swoją adres i po prostu sobie grać. Ale to jeżeli macie Minecraft kupiony, jeżeli kupiony Minecraft macie, od na przykład jak ja, na przykład ja mam go. I jeżeli macie Minecraft, minecraft.net, to możecie grać w Badlion Client i po prostu zainstalować go. Tutaj też bardzo dużo tych gracze grają, bo to po prostu jest bardzo fajny klient i no ja nigdy nie grałem na przykład na Lunar albo na innym, bo tylko na Badlionie grałem. Tutaj jeszcze można Badlion Premium kupić, ale to też za złote. I po prostu możecie zainstalować sobie, zobaczyć, jaki tu możecie zrobić swój account tutaj w tym minecrafcie.net i po prostu dać sobie przyjaciół i grać. Po prostu naciskacie grać i po prostu gracie. Tutaj są 100 modów, jeżeli patrzcie, jeżeli wy gracie na serwerze albo na tam survival, nie wiem, po prostu Możecie nacisnąć prawy shift i u was odkryje się takie okno i tam będzie 100 modów i tak dalej. Tam dużo czego jest. Po prostu jeżeli zaraz ja zapuszczę, to tam bardzo długo będzie mi, bo mam bardzo słaby komputer i po prostu ten będzie długo to ten. O, no widzicie już ten. No i tak jest, możecie sobie zainstalować i grać. To ja mówię na przykład do moich przyjaciół z polskiej szkoły, na przykład do Leona i Dawida i po prostu, żeby oni mogli też sobie zainstalować i też pograć. Tutaj też możecie kupić sobie premium, no też to są za złote. I sobie tam zajść tam w ten, sobie coś tam w settings możecie sobie coś zrobić tam, no i po prostu grać. Nie wiem, no po prostu tak wam powiedziałem, co to jest Badlion właśnie. Ja jeszcze to będę zrobić ten film tylko po rosyjsku i po prostu, żeby też oni mogli sobie zainstalować, jeżeli oni mają kupiony Minecraft. No i już ja chyba będę już, koniec to będzie. No to subskrybujcie mnie i musicie like sobie mnie dać. Ja tu jeszcze widzę, co wy tu robicie w ogóle na tym, na YouTube. I no w ogóle ile mam subskrybentów i tak dalej. No to wszystkim pa.